Który przyjmuje teraz gratulacje od Noriakiego Kasai, a tym drugim jest Peter Prevc. Czy potwierdzi to w tym drugim skoku? Jest już zielone światło. Słoweniec na rozbiegu. Popatrzmy na jego drugi skok. No, trochę wolniejszy od Norwega na progu, ale już tutaj złapał noszenie i także daleko, jeszcze dalej, czy będzie nowy rekord świata? Ponad 240 metrów, fantastyczny skok i znakomita forma Petera Prevca. 22-latek, jest już medalistą Mistrzostw Świata, medalistą Igrzysk Olimpijskich. No, będzie w Falun na pewno walczył o podium, o kolejne medale. 250 metrów, a zatem pada kolejna granica marzeń. Oto skoczek na nartach szybuje na odległość 250 metrów. Kiedyś przed wojną emocjonowano się, jak po raz pierwszy udało się przekroczyć granicę 100 metrów. Dokonał tego Józef Bradl w Planicy w 1936 roku. Później kolejna magiczna granica to 200 metrów, a teraz 250 i nowym rekordzistą świata zostaje Peter Prevc. Radość całej ekipy słoweńskiej. No fantastyczna odpowiedź na ten skok Andersa Fenemela, który już wydawał się doskonały w tych warunkach. Wydawało się, że no niewiele tutaj pozostaje. Nie uda się. No, liczyłem, że może 240 metrów przekroczy Peter Prevc, a on tutaj dokonuje rzeczy niesamowitej, lądując na 250 metrze. 22-letni skoczek klubu Triglav Kranj wczoraj poprawił rekord życiowy, skacząc 245,5, a teraz poprawia nie tylko rekord życiowy, nie tylko rekord Słowenii, ale także rekord świata. Nie było tu już oczywiście mowy o lądowaniu telemarkiem. Ląduje tak, aby bezpiecznie zakończyć tę próbę, aby ten rekord został zaliczony. No i ta sztuka mu się udaje. Brawa dla Petera Prevca, który na koniec tego konkursu ustanawia rekord świata. No, noty za styl będą oczywiście nieco niższe, ale i tak jego łączna nota 438,8 punktu pozwala mu wygrać te zawody. Dodatkowa nagroda to rekord świata, a jeszcze dodatkowy bonus to żółty plastron lidera Pucharu Świata, bo przecież zdobędzie dzisiaj 100 pucharowych punktów i wyprzedzi nieobecnego w Vikersund Stefana Krafta.